Cmentarz Inwalidów w Berlinie, Invalidenfriedhof, to jeden z najstarszych cmentarzy w Berlinie. Został założony w 1748 roku jako miejsce pochówku żołnierzy inwalidów z pierwszych wojen śląskich, zamieszkałych w pobliskim przytułku. Stąd zawdzięcza swą nazwę. Od 1824 roku stał się miejscem pochówku wysokich rangą wojskowych pruskich. W okresie Republiki Weimarskiej stał się miejscem spoczynku dowódców z okresu I wojny światowej, a po dojściu Adolfa Hitlera do władzy również wysokich funkcjonariuszy III Rzeszy. Widzimy pomnik pruskiego generała dywizji Juliusa Karla von Grossa, zwanego Schwarzhoff. W czasie powstania bokserów w Chinach był szefem sztabu generalnego, służył jako dowódca armii Azji Wschodniej. Zginął podczas pożaru cesarskiego Pałacu Zimowego w Pekinie, siedziby niemieckich sił ekspedycyjnych. Kolejny grób należy do Lothara von Arnold de la Perrière. Był to niemiecki oficer marynarki i wiceadmirał podczas II wojny światowej. Był najskuteczniejszym dowódcą łodzi podwodnej I wojny światowej, a po zatopieniu 194 statków był także najskuteczniejszym dowódcą łodzi podwodnej w historii wojen morskich. Ten okazały grobowiec należy do Wernera Freiherra von Fritscha, generała pułkownika Wehrmachtu, do 1938 roku szefa Oberkommando des Heeres. Był to jeden z dwóch niemieckich generałów poległych w kampanii wrześniowej w Polsce. Zginął w czasie oblężenia Warszawy w okolicach dzisiejszej ulicy Łodygowej na warszawskim Zaciszu. Mijamy grób Johannesa Friedricha Leopolda von Seeckt, to szef niemieckiego sztabu generalnego Truppenamt w latach 1920-1926. Seeckt był nieprzejednanym wrogiem odrodzonego państwa polskiego. W związku z tym pragnął stworzyć przymierze z bolszewicką Rosją przeciw Rzeczypospolitej. Przed nami grób rodziny von Boyen. Hermann von Boyen, feldmarszałek w armii pruskiej, dwukrotny minister wojny, był inicjatorem budowy twierdzy w Giżycku w 1843 roku, nazwanej na jego cześć twierdzą Boyen. Przed nami grób rodzinny rodziny Rauch. Friedrich Wilhelm von Rauch był pruskim generałem porucznikiem, adiutantem króla Fryderyka Wilhelma IV i pruskim pełnomocnikiem wojskowym na dworze rosyjskim za cara Mikołaja I.
Kolejny z Rauchów to Gustav Johann Georg von Rauch, pruski generał piechoty, minister wojny, główny inspektor twierdz i szef korpusu inżynierów. Był jednym z projektantów twierdzy Poznań. Zbudował twierdzę w Koblencji, największą po Gibraltarze twierdzę Europy. Kolejny grób należy do feldmarszałka niemieckiego hrabiego Alfreda von Schlieffena. Jako szef sztabu armii pruskiej w latach 1891-1905 był jednym z głównych twórców niemieckich planów strategicznych przed I wojną światową. Twórca idei wojny błyskawicznej. Tu spoczywa Hermann von Eichhorn, pruski i niemiecki feldmarszałek. Brał udział w wojnie prusko-austriackiej w 1866 i w wojnie francusko-pruskiej. W 1918 roku dowodził niemieckimi siłami okupacyjnymi na Ukrainie. Kolejny pomnik nagrobny należy do Hansa Karla von Winterfelda. Był pruskim generałem porucznikiem pod dowództwem Fryderyka Wielkiego. Walczył w wojnach śląskich, zginął w wyniku rany w bitwie pod Mois. Winterfeld jest jednym z najważniejszych generałów swoich czasów. Po II wojnie światowej nagrobki o nazistowskiej wymowie zostały zlikwidowane przez administrację okupacyjną, ale ciała nazistów nie zostały ekshumowane. Także na tym cmentarzu spoczywa działacz nazistowski Hans Majkowski, Fritz Todt, niemiecki inżynier, działacz państwowy w okresie III Rzeszy. Todt stworzył paramilitarną organizację Todt, która zajmowała się głównie budownictwem obiektów wojskowych. Walter von Reichenau, feldmarszałek III Rzeszy od 1940 roku, politycznie sympatyzujący z NSDAP, brał udział w ataku na Polskę, zbrodniarz nazistowski. I wreszcie najbardziej znany Reinhard Heydrich, szef Służby Bezpieczeństwa Gestapo, Głównego Urzędu Bezpieczeństwa Rzeszy, zastępca protektora Czech i Moraw, organizator konferencji Wannsee, zbrodniarz hitlerowski będący jednym z głównych współodpowiedzialnych za Holokaust. Zginął wskutek zamachu w czeskiej Pradze. Kolejny grób należy do Maxa Hoffmanna, niemieckiego generała majora, który odegrał dużą rolę w formowaniu niemieckiej strategii wojennej na wschodzie. Pod koniec I wojny światowej był uczestnikiem rozmów pokojowych w Brześciu.
Ten grób należy do Hansa Hartwiga von Beselera. W czasie I wojny światowej był generałem gubernatorem warszawskim i naczelnym dowódcą tzw. Polskiej Siły Zbrojnej. Od sierpnia 1915 roku znajdował się na stanowisku generalnego gubernatora generalnego Gubernatorstwa Warszawskiego, czyli części terytorium Królestwa Polskiego okupowanego przez wojska niemieckie. Podpisał rozporządzenie o przyłączeniu do Warszawy terenów na przedmieściach, przez co powierzchnia miasta wzrosła ponad trzykrotnie. Tu spoczywa Manfred von Richthofen, niemiecki lotnik, największy as myśliwski okresu I wojny światowej, nazywany Czerwonym Baronem. Odniósł 80 zwycięstw powietrznych uznanych oficjalnie. Tu grób kolejnego niemieckiego lotnika, Wernera Müldersa, asa myśliwskiego z okresu II wojny światowej. W trakcie wojny domowej w Hiszpanii odniósł 14 zwycięstw powietrznych, a kolejne 101 w trakcie II wojny światowej. Miał duży wpływ na rozwój taktyki walki powietrznej. Przez cmentarz przebiegał mur berliński, w związku z tym część nagrobków zlikwidowano. I następny lotnik Hans Joachim Budecke, as lotnictwa niemieckiego oraz sił powietrznych Imperium Osmańskiego z 13 potwierdzonymi oraz 7 niepotwierdzonymi zwycięstwami w czasie I wojny światowej. Tu znajduje się grób Karla von Bülowa, niemieckiego feldmarszałka, wybitnego dowódcę z czasu I wojny światowej. Dowodził wtedy drugą armią niemiecką. Job Erwin von Witzleben, feldmarszałek, a w czasie II wojny światowej dowódca armii i uczestnik ruchu oporu 20 lipca 1944 roku. W zamyśle spiskowców miał zostać naczelnym dowódcą całego Wehrmachtu w przypadku powodzenia operacji Walkiria. Po procesie pokazowym został powieszony na strunie fortepianowej. August Ludwig Schröder, a od 1912 von Schröder, był niemieckim admirałem podczas I wojny światowej. Najstarszy zachowany żeliwny nagrobek, który Karl Friedrich Schinkel zaprojektował na cmentarz inwalidów, zamówiło rodzeństwo generała porucznika Otto von Pircha, uczestnika wojen wyzwoleńczych, starszego dyrektora Pruskiej Akademii Wojennej i Korpusu Kadetów. W latach 60. i 70. ubiegłego wieku cmentarz został zdewastowany przez enerdowskich wojskowych. Jedynie fakt, że był on miejscem pochówku wojskowych ruskich, uznanych przez armię NRD za jej poprzedników, ocalił nekropolię przed całkowitą likwidacją.
Po upadku muru berlińskiego cmentarz został uznany za obiekt zabytkowy i objęty ochroną.
Zapraszamy do subskrypcji naszego historycznego kanału. Kliknij na czarną ikonkę i subskrybuj. Dziękujemy i do zobaczenia.